Kim jesteśmy? Marcin i ja i kamraci, którzy są tutaj na polach Grunwaldu. Jesteśmy polskimi narodowcami. W języku angielskim jesteśmy nacjonalistami. Słowo nacjonalizm jest kreowane przez nich jako najgorszy przymiotnik. Jako najgorszy przymiotnik. Na równi z nazistami, z faszystami. Nic z nimi nie mamy wspólnego. To, co nas niesie, niesie nas polski interes narodowy. Jednym z elementów polskiego interesu narodowego jest dobre, znakomite sąsiedzkie stosunki z Białorusią. Same korzyści. Tylko nigdy nie będziemy mogli tych interesów wspólnych robić, dopóki między nami będzie jakiś pośrednik. A ten pośrednik, czyli Żyd, czyli światowe żydostwo, ma taki na razie plan, że my mamy być dla siebie wrogami. My dla siebie mamy być wrogami. My mamy ze sobą walczyć. Nas na to nie nabiorą, ale młode pokolenie, które nie zna historii, które nie potrafi jeszcze, nie ma własnego zdania, jest zaprogramowane przez filmy, telewizję, literaturę, prasę, celebrytów, jest okłamywane. I ono jest szczute. Dlatego my, narodowcy polscy, nacjonaliści, stworzyliśmy front polityczny, żeby odkłamać to wszystko, co władza nasza, albo nie, władza, która nami rządzi, tworzy. Macie przywódcę państwa. Ten przywódca państwa nazywa się Aleksander Łukaszenka. Ja mam 63 lata. I powiem wam, obserwuję pana prezydenta Łukaszenkę od dwudziestu kilku lat. I powiem wam, ja Polak, ja Polak. Jeśli w Boga wierzycie, to powinniście w cerkwiach, w kościołach własnych codziennie modlić się, żeby wasz prezydent był zdrowy i długo żył i długo trzymał władzę. Módlcie się za to, ponieważ on pokazał, że jest człowiekiem niezłomnym. On jest mężem stanu. My nie wiemy, jakie plany, jakie kombinacje polityczne, jakie gry dyplomatyczne były przeciwko Białorusi i Łukaszence konstruowane. Nie wiemy i pewnie się tak prędko nie dowiemy. Ale my, Polacy, wiemy, że chodzi o to, żeby was pozbawić, Białorusini, waszego majątku.
A macie go sporo. Nie jesteście dużym narodem, bo Białorusinów jest ile? 10 milionów?
9.
10 milionów. Jesteście białymi ludźmi. Biały człowiek dla globalisty jest języczkiem uwagi, bo jest przeważnie chrześcijaninem.
Piękną, czystą rasą.
Zdrowo.
Chrześcijaninem, czyli ma chrześcijański system wartości. I bazując na tym, że Jezus Chrystus jest dla nas wspólnotą, podszywając się, wrogowie podszywając się pod chrześcijan, przejmą wasze aktywa, a przy okazji będą was straszyć, co tam pod ręką mają. Na przykład będą was straszyć muzułmanami, bo to zawsze dobrze znaleźć sobie wroga i stworzyć go i dorobić mu propagandową historię. Aleksander Łukaszenka na razie nie widzę, żeby oddał Białoruś w niewolę.
Ostatni test siły walki o wolność zdał celująco. To był okres straszenia społeczeństw COVID-em. My w Polsce byliśmy gnębieni. Na Zachodzie ludzie jeszcze bardziej byli gnębieni, przymuszani do szczepień, przymuszani do legitymowania się, do zakrywania twarzy. Tymczasem u was ta wolność miała zupełnie inny wymiar. I życie pokazało, że żadna to pandemia.
Nie wolność, tylko rzeczywistość Białorusi.
Funkcjonujecie tak, że funkcjonujecie zupełnie normalnie.
Tak, tak.
Nic się nie stało, nic się nie wydarzyło.